Tupac Shakur, ikona rapu, rewolucyjny głos i człowiek, który na zawsze zmienił oblicze hip-hopu. Ale w nocy siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku jego życie zostało brutalnie przerwane w serii strzałów na Las Vegas Strip. Dekady później wciąż próbujemy poznać prawdę odnośnie jednego z najbardziej tajemniczych morderstw w historii muzyki. Witajcie w naszej analizie nierozwiązanego morderstwa Tupaca Shakura, sprawy, która do dziś nie przestaje się rozwijać. W tym filmie będziemy odkrywać kluczowe wydarzenia prowadzące do śmierci Tupaca. Przyjrzymy się bliżej rywalizacji pomiędzy East Coast i West Coast oraz przeanalizujemy dowody, które na nowo wzbudziły zainteresowanie tą sprawą, szczególnie w świetle ostatnich wydarzeń odnośnie Diddiego. Czy była to wojna gangów, zemsta czy milionowe zlecenie Diddiego? Zaczynajmy. trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku Tupac przebywał w Nowym Jorku. Zmierzał do studia nagraniowego Quad Recording Studios. Skontaktował się z nim Jimmy Henchman, znany wspólnik Haitian Jacka, który poprosił go, aby wystąpił w utworze Little Seana, artysty, którego reprezentował. Tego samego wieczoru Biggie i Diddy również byli w studiu z Junior Mafia, gdzie pracowali nad utworem Players Anthem. Była to ich pierwsza sesja w studiu. Little Caesar palił na balkonie i zauważył Tupaka, który wchodził do budynku z Zaydem i swoim menadżerem Freddie Moorem. Tupac usłyszał znajome głosy z kilku pięter wyżej. Zamienili kilka słów, a Lil Cease powiedział Biggiemu, że właśnie widział Tupaka wchodzącego do budynku. Biggie poprosił, żeby go przyprowadzić do studia. Gdy Lil Cease zbiegł do holu, aby spotkać się z Tupakiem, ale w tym czasie Tupac Shakur został skonfrontowany z trzema uzbrojonymi mężczyznami w holu, którzy domagali się od niego biżuterii. Legendarny raper Spice One, przyjaciel Tupaka, z którym nagrał klasyczne hity takie jak Jealous Got Me Strapped, opowiada historię dokładnie tak, jak Tupac mu ją przekazał kilka tygodni później. Powiedział, że złapał za broń jednego z gości i szarpali się z nią tam i z powrotem, wspominał Spice One. I według niego Tupac opisywał przerażający moment, kiedy przez chwilę szarpali się między sobą, a po strzale w okolice krocza Tupac upadł na ziemię. Tupac został pięciokrotnie postrzelony, skradziono mu czterdzieści tysięcy dolarów i biżuterię. Incydent w Quad Studios nie był dla Tupaka tylko nieudanym rabunkiem, była to zdrada. Biggie i Tupac byli kiedyś bliskimi przyjaciółmi, a ich więź opierała się na wspólnej pasji do hip-hopu. Obaj pochodzili z trudnych środowisk, a swoje doświadczenia przelali w muzykę, tym samym zdobywając uznanie fanów i krytyków na całym świecie. Jednak po incydencie w Quad Studios ich przyjaźń szybko się rozpadła. Shakur otwarcie oskarżył Biggiego, jego wytwórnię Bad Boy Records oraz Seana Puffy'ego Combsa o to, że wiedzieli o strzelaninie z wyprzedzeniem.
I also understand that if you was to get shot five times, your mind is just completely spinning, you know what I'm saying? You're real confused about your situation. So it'll cause you to say things that you really don't mean.
I don't really know the purpose of why the story was said in another Way of contact. Only God knows the truth.
Czemu oni kategorycznie zaprzeczali. Tupac jednak miał przeczucie, że to była ustawka, ponieważ zaraz po strzelaninie ani Biggie, ani Diddy za bardzo się nim nie przejęli. Mówił, że tak naprawdę nikt nie zwracał na niego uwagi. Dodatkowo strzelanina w Quad Studios miała miejsce zaledwie dzień przed tym, jak Tupac został skazany za zarzuty o napaść seksualną związaną ze sprawą Ayanny Jackson.
I believe so. I do believe so. I have proof, things that I can say that will back up my claim, but this is not for the world to know about. You know what I mean? It's between me and him, and only he knows.
Pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, wciąż dochodząc do siebie po odniesionych ranach, Tupac został uznany za winnego tych zarzutów i później skazany na karę więzienia. Wierzył, że czas tego postrzelenia i jego skazanie były skoordynowaną próbą uciszenia go i zniszczenia jego kariery. Pomimo zaprzeczeń ze strony Diddiego i Biggiego, to oskarżenie wznieciło ogień w już i tak napiętej rywalizacji, słynnej wojnie pomiędzy wschodnim a zachodnim wybrzeżem, która podzieliła świat hip-hopu. Z jednej strony był Tupac, reprezentujący zachodnie wybrzeże, powiązany z gangiem Bloods i wytwórnią Death Row Records na czele z Suge Knightem. Z drugiej strony Biggie Smalls, wschodząca gwiazda ze wschodniego wybrzeża, związany z Cripsami i wytwórnią Bad Boy Records, której założycielem był Puff Daddy. Ta rywalizacja wykraczała daleko poza muzykę. Chodziło o powiązania gangowe, władzę i szacunek. Kilka tygodni po tym, jak Tupac został postrzelony w Quad Studios, Biggie wydał utwór Who Shot Ya, który stał się przedmiotem kontrowersji i spekulacji. Wielu fanów, a także sam Tupac uważało, że piosenka była prowokacją lub ukrytym przekazem skierowanym do niego, biorąc pod uwagę zarówno czas wydania, jak i treść utworu, która odnosi się do postrzelenia kogoś. Choć piosenka miała być nagrana przed tym incydentem, czas jej wydania sprawił, że wyglądała, jakby była wymierzona w Tupaca. Mimo że Biggie twierdził, że tak nie było. Tupac odebrał ten utwór jako zaczepkę wymierzoną w jego stronę, zwłaszcza słowa refrenu. Who shot ya? Separate the weak from the obsolete. Tupac, który dopiero co przeżył strzelaninę i czuł się zdradzony przez osoby z jego otoczenia, w tym przez Biggiego, uznał tę piosenkę za atak oraz dodatkowy dowód na to, że Biggie i Bad Boy Records byli zamieszani lub wiedzieli wcześniej o ataku. Tupac odpowiedział na to osławionym diss trackiem Hit 'Em Up w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Piosenka ta jest uważana za jeden z najbardziej agresywnych i kontrowersyjnych diss tracków w historii hip-hopu. Ta sytuacja tylko zaogniła już i tak bardzo napiętą rywalizację między wschodnim a zachodnim wybrzeżem. W Hit 'Em Up Tupac i jego grupa Outlaws bezlitośnie atakują Biggiego, Puffy'ego, Junior Mafia i innych związanych z Bad Boy Records. Piosenka zawiera osobiste obelgi, oskarżenia o zdradę oraz kpinę, w której Tupac twierdzi, że miał romans z żoną Biggiego, Faith Evans. Jednak powróćmy na chwilę wydarzeniami do genezy znajomości Tupaca i Biggiego, która sięga tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy to spotkali się po raz pierwszy.
Jest to ważny element tej historii, który nakreśli nam późniejsze wydarzenia z życia Tupaca. Niektórzy twierdzą, że para spotkała się na planie filmu Poetic Justice. Tupac non-stop puszczał utwór Biggiego Party and Bullshit, co było dużym wydarzeniem dla wtedy wschodzącego Biggiego. Był to jego pierwszy singiel, a Pac był już ogromną gwiazdą. Biggie nocował w domu Paca w Los Angeles, gdy przyjeżdżał z Nowego Jorku, podczas gdy Pac ponoć wysyłał Biggiemu butelki Hennessy i udzielał młodemu raperowi rad. Duet występował razem na scenie, improwizując w rytmie freestyle w takich miejscach jak Madison Square Garden. Wpływ Tupaca na Biggiego był znaczący. Tupac był już znanym raperem, podczas gdy Christopher Wallace był gwiazdą tylko w Brooklynie. Według artysty hip-hopowego Eddie Mean, Tupac regularnie poświęcał czas na nauczanie nowych raperów, jak odnieść sukces w branży, ale szczególnie skupiał się nad Biggiem i chciał, aby został częścią jego grupy The Thug Life. Biggie martwił się, że może przegapić swoją szansę, biorąc pod uwagę, że nowa wytwórnia, do której był podpisany, należąca do jego menadżera Seana Puffy'ego Combsa, jeszcze się nie rozwinęła. Rzeczy nie działy się dla niego wystarczająco szybko. Poprosił Tupaca, aby ten przejął jego menadżerstwo, mając nadzieję, że Tupac mógłby przyspieszyć jego karierę muzyczną i filmową, tak samo jak zrobił to w swoim przypadku. Tupac jednak odmówił, mówiąc mu, aby pozostał w Bad Boy, gdzie Puff Daddy uczyni go gwiazdą. Równie ważną postacią, o której muszę tutaj wspomnieć teraz, jest Haitian Jack, którego Tupac poznał w nowojorskim klubie nocnym. Tupac był zafascynowany jego luksusowym stylem życia. Mówił, że kiedyś nosiłem luźne ubrania i sneakersy, a oni zabrali mnie na zakupy. Wtedy kupiłem mojego pierwszego Rolexa i moją biżuterię, powiedział Tupac. Dzięki nim dorosłem. Wprowadzili mnie do wszystkich tych gangsterów na Brooklynie. dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku podczas jednej z imprez Tupac poznał dziewiętnastoletnią Ayanę Jackson, z którą spędził resztę nocy. Tupac powiedział, że Jack przygotowywał wszystkim drinki, a wieczór wydawał się niczym niezwykłym. Doniesiono, że Biggie Smalls był tam czekając, aby zabrać Shakura na koncert w New Jersey, ale wyszedł krótko po przybyciu Jackson. Według Jackson ona i Tupac byli sami w jego sypialni. Kiedy weszli inni mężczyźni, jednak Tupac powiedział, że kiedy tamci mężczyźni weszli do pokoju, wyszedł, czując się dziwnie w tej całej grupowej sytuacji. Według Ayani doszło do napaści na tle seksualnym. Po zajściu zgłosiła całą sprawę na policję. Zanim sprawy przeciwko Tupacowi i dwóm innym mężczyznom trafiły do sądu, Haitian Jack przyznał się do winy i otrzymał łagodny wyrok. Jednak do Tupaca przylgnęła łatka przestępstwa. Tupac został skazany na karę od półtora do czterech i pół lat w więzieniu. Jednak wyszedł po dziewięciu miesiącach za kaucją, która wynosiła jeden przecinek cztery miliona dolarów i została wpłacona przez Suge Knighta. Ale do tego jeszcze wrócę. Kolejnym punktem zapalnym w i tak już napiętej relacji pomiędzy wschodnim a zachodnim wybrzeżem było rozdanie nagród Source Awards w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Nagrodę dla najlepszego artysty i zwycięzcą ceremonii zostali artyści z zachodniego wybrzeża powiązani z Death Row Records. Ice Cube powiedział kiedyś w wywiadzie, że wszystko było na skraju katastrofy. Wielu ludzi miało tej nocy broni i jeden fałszywy ruch mógłby zmienić przebieg ceremonii. I wtedy na scenie pojawia się Suge Knight i mówi już bardzo pamiętne słowa.
Artists out there want to be an artist, And want to stay a star, and don't want to want to have to worry about the executive producer trying to be all in the video, all on the record, dancing. Come to Death Row.
I było jasne, że te przytyki są wyraźnie w stronę Diddiego. I jeżeli mamy być szczerzy, to Puff Daddy często pokazywał się w wielu klipach swoich artystów. Na dodatek Suge Knight jasno dał do zrozumienia, że są po stronie Tupaca, który w tym czasie odsiadywał wyrok w więzieniu, mówiąc, że wspierają go, a publiczność wybuchła buczeniem. Na dodatek oliwy do ognia dodał Snoop Dogg, który wyszedł na scenę razem z doktor Dre i mówił wtedy, że wschodnie wybrzeże nie kocha doktora Dre i Snoop Dogga. Było to oczywiście retoryczne, ale później ten komentarz miał się na nim zemścić. Snoop Dogg wspomina, że Tupac był jego przyjacielem i to on poprosił Suge Knighta, aby wyciągnął go z więzienia. Suge Knight przyleciał prosto na Source Awards po wizycie u Tupaca. To właśnie wtedy Tupac nie tylko zgodził się dołączyć do Death Row Records, z którym podpisał kontrakt na trzy albumy, ale także wyraził swoją złość na Biggiego. Tupac powiedział wtedy do Suge Knighta, że potrzebuje, żeby był teraz z nim, bo zamierza zniszczyć Bad Boy Records. Wierzy, że mieli coś wspólnego z tym, że został postrzelony. A Suge Knight okazał swoją lojalność, traktując wrogów Tupaca jako swoich własnych. I wtedy wraz z Jimmym Iovinem zorganizowali jeden przecinek cztery miliona dolarów kaucji, by wyciągnąć Tupaca z więzienia. Co Tupac szybko wynagrodził, wydając utwór Ambitionz Az a Ridah, swoją pierwszą produkcję po wyjściu na wolność. Krótko potem doszło do incydentu w klubie pomiędzy Death Row a Bad Boy Records. Ofiarą był bliski przyjaciel Suge Knighta, któremu ten ufał bezgranicznie. Raporty wskazują, że niektórzy świadkowie obwiniali osoby z otoczenia Puff Daddy'ego za to wydarzenie. Niecałe dwa tygodnie później na konferencji How Can I Be Down w Miami napięcie sięgnęło zenitu. Suge, znany z powiązań z gangiem Bloods, podobno planował przyjechać z całą armią. Mówiło się także, że Tupac miał sprowadzić nowojorskich bossów narkotykowych. Gdy konferencja się odbyła, Puffy nie pojawił się na niej, a Billboard informował, że jego nieobecność była związana z groźbami ze strony Death Row. Ale są to oczywiście rzekome informacje. Głównym celem Tupaca po wyjściu z więzienia stało się Bad Boy Records, a Biggie znalazł się na szczycie tej listy. Mówił wtedy, że po tym jak poznał Biggiego i jego album Ready to Die, zauważył, że cały jego styl się zmienił. Tupac wierzył, że Biggie ukradł jego styl i pomysły, szczególnie po wydaniu albumu Ready to Die w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Podczas wywiadu z Greg Kadingiem, byłym detektywem Los Angeles, Duane Keefe Keefe D. Davis twierdził, że zaoferował Combsowi swoich żołnierzy z Cripsów jako ochronę podczas tras na zachodnim wybrzeżu. Miał powiedzieć, że mamy cię, jesteśmy z tobą i obiecywał swoją lojalność. Powiedział Combsowi przez telefon, że w zamian za to chce tylko jakieś czterdzieści pięć do pięćdziesięciu biletów. Według Davisa Combs poszedł jednak o krok dalej.
Podczas przystanku na trasie Summer Jam w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Anaheim Combs rzekomo powiedział pełnemu pokoju gangsterów Crips, w tym Davisowi, że chce ich głów, czyli żeby ktoś pozbył się Tupaca i Knighta. Combs mógł być po prostu zbyt mocno wciągnięty w ten moment, a napięcie było wysokie, a on autentycznie obawiał się o swoje bezpieczeństwo. Później jednak, jak powiedział Davis, podczas lunchu w Los Angeles Combs zaproponował mu milion dolarów za wykonanie zlecenia. Ale późniejszy wyjazd Davisa do Vegas miał być czysto towarzyski. Jednak jak się później okaże, w tym samym miejscu będzie przebywał również Tupac Shakur i Suge Knight. siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, Las Vegas. Tupac Shakur wraz z Suge Knightem, szefem swojej wytwórni, przybył, aby obejrzeć walkę o tytuł mistrza wagi ciężkiej pomiędzy Mike'iem Tysonem a Bruce'em Seldonem. Walka była krótka, kończąc się nokautem w pierwszej rundzie, ale to, co miało miejsce po walce, zmieniło historię. Wtedy właśnie sprawy nabrały niebezpiecznego obrotu. Po walce około godziny dwudziestej pięćdziesiąt Anderson, bratanek Keefa D. Davisa, na krótko znalazł się sam w holu sąsiedniego kasyna. Kiedy to właśnie wtedy Trevon Lane, gangster Bloods znany ze swoich powiązań z Suge Knightem, rozpoznał Andersona jako Cripsa, który kilka miesięcy wcześniej próbował ukraść mu wysadzany diamentami naszyjnik Death Row podczas bójki w centrum handlowym. Na ulicach krążyły plotki, że Combs oferował nagrodę dla każdego, kto przyniesie mu jeden z tych naszyjników. Lane wskazywał Andersona Tupacowi, który przyjechał do Vegas z Knightem. Tupac podbiegł do Andersona i zapytał, czy jest z południa, nawiązując do przynależności Andersona do Southside Crips, po czym uderzył go w twarz, powalając na ziemię. Wtedy bratanek Keefa D. Davisa został zaatakowany przez grupę Bloodsów. Davis siedział w pobliskiej restauracji, kiedy dowiedział się, że jego siostrzeniec został zaatakowany. I jak sam później mówił w wielu wywiadach, to stało się cholernie osobiste. Kamery monitoringu uchwyciły moment, w którym Tupac i Suge Knight zaatakowali Andersona, nieświadomi, że ta bójka będzie miała śmiertelne konsekwencje. Bójka trwała mniej niż dziesięć minut, ale wywołała serię wydarzeń, które doprowadziły do tragedii. O godzinie dwudziestej trzeciej Tupac siedział na miejscu pasażera w czarnym B M W prowadzonym przez Suge Knighta. Zmierzali na imprezę po walce w klubie six six two, jednak nigdy tam nie dotarli. Kodeks uliczny wymagał, aby Anderson zemścił się za publiczne pobicie, ale ponieważ wyjazd do Vegas miał charakter towarzyski, Davis i jego ekipa nie mieli ze sobą broni. Wtedy pojawił się Zip, słynny handlarz narkotyków z East Coast. On także przyjechał do Vegas na walkę i według Davisa zaoferował im pistolet Glock kalibru czterdzieści, który miał ukryty w tajnej skrytce w swoim Mercedesie. Powiedział, że to idealny moment, przypomniał sobie Davis słowa Zipa. Przez następne półtorej godziny dwoma samochodami Cripsi obserwowali klub six six two. To właśnie w tym lokalu miał wystąpić Tupac, ale nigdy tam nie dotarł.
Prawie rezygnując z całego planu, jeden z samochodów wrócił do domu, pozostawiając cztery osoby w białym Cadillacu, który wynajęli na tę okazję. Terence Bubble Up Brown jako kierowca, Davis na fotelu pasażera z przodu oraz DeAndre Big Dre Smith z Andersonem z tyłu. Kiedy Tupac się nie pojawił, wrócili w stronę Strip na East Flamingo Road. Krótko po godzinie dwudziestej trzeciej Davis zauważył Tupaka na ulicy blisko skrzyżowania z Koval Lane, wychylającego się przez dach czarnego B M W, które prowadził Suge Knight. Gdy Tupac rozmawiał z dziewczynami w mijającym samochodzie, Bubble Up dodał gazu, zjeżdżając na prawy pas, a Davis podał Glocka Andersonowi z tyłu. Gdy oba samochody zatrzymały się na czerwonym świetle, rzekomo Anderson sięgnął nad Big Dre i wystrzelił przez otwarte okno ponad tuzin strzałów. Cztery trafiły Tupaka, dwa w klatkę piersiową, jeden w ramię i jeden w udo. Suge Knight został tylko draśnięty odłamkami, ale zdołał przyspieszyć i próbował ratować Tupaka.
I wanna be, only way I've, I've been practicing my whole life to live my life is to be responsible for what I do. I don't know how to be responsible for what every black male did. I don't know. I, yes, I am gonna say that I'm a thug. That's because I came from the gutter and I'm still here.
Tupac Shakur zmarł sześć dni później na skutek odniesionych obrażeń trzynastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w University Medical Center w Las Vegas w stanie Nevada około godziny szesnastej. Jako przyczynę śmierci podano niewydolność oddechową i zatrzymanie akcji serca. Po strzelaninie rozpoczęło się śledztwo, jednak od samego początku było ono utrudnione brakiem współpracy. Wielu członków załogi Tupaka, w tym świadkowie jak raper Yaki Kadafi Fula, odmówiło rozmowy z policją. Kadafi był jednym z nielicznych, którzy twierdzili, że mogą zidentyfikować kierowcę samochodu, z którego padły strzały, ale został tragicznie zastrzelony w innym incydencie zaledwie kilka miesięcy później. Spekulowano na temat tego, kto mógł zabić Tupaka. Cripsi byli oczywistymi podejrzanymi, szczególnie Orlando Anderson, który brał udział we wcześniejszej bójce. Jednak Anderson do końca swojego życia zaprzeczał, że miał coś z tym wspólnego. Policja badała tropy, ale żaden nie przyniósł konkretnych dowodów. Jednak w dwa tysiące osiemnastym roku pojawił się przełom w sprawie. W dokumencie Death Row Chronicles były przywódca Cripsów Duane Keefe D. Davis wyznał, że był w samochodzie, z którego oddano strzały w Tupaka. Według jego relacji to jego siostrzeniec Orlando Anderson był strzelcem. Anderson zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w odwecie gangowym, więc nigdy nie został oskarżony. Keefe D. Davis twierdził, że zemsta za bójkę z M G M była głównym motywem, jednak jego wyznania nie doprowadziły do natychmiastowych działań ze strony policji. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Po niemal trzydziestu latach od śmierci Tupaka, Keefe D zostaje aresztowany w związku z jego morderstwem. Władze twierdzą, że jego własne słowa, wyznania i dowody dostarczone przez nowe śledztwo doprowadziły do oskarżenia go o zamordowanie Tupaka Shakura. Jednak czy to oznacza ostateczne rozwiązanie sprawy? Czy to koniec trwającej od dekad tajemnicy? Pomimo że Keefe D. Davis twierdzi, że Diddy rzekomo oferował milion dolarów za pozbycie się Tupaka i Suge Knighta, Diddy konsekwentnie zaprzeczał tym doniesieniom przez te wszystkie lata. Informacje, które Wam dzisiaj przedstawiłam, są również oparte na poszlakach. Na ile możemy zaufać słowom Keefe D. Davisa, przestępcy, kryminalisty, który teraz sięga pamięcią do morderstwa Tupaca Shakura. I pamiętajcie, że wiele z osób, które mogły mieć wiedzę na ten temat, wielu z tych osób już tak naprawdę z nami dzisiaj nie ma. Ale jestem bardzo ciekawa tego, jakie są Wasze spostrzeżenia na ten temat. Czy to koniec tajemnicy morderstwa Tupaca, czy może wciąż czekają nas jakieś kolejne sekrety, kolejne rewelacje. Ale nie mogę zaprzeczyć faktu i pewnie zgodzicie się ze mną, że wkład Tupaca w muzykę, w kulturę jest tak naprawdę niezaprzeczalny i faktycznie był fenomenem w kulturze hip-hopu. Jego teksty tak naprawdę są żywe do dzisiaj. Jego duch przetrwał w tej muzyce, w kulturze, w sztuce i trzeba przyznać, że był naprawdę fenomenalnym twórcą. To, w jaki sposób pisał teksty, a czas, który spędził w więzieniu, poświęcił tak naprawdę na samodoskonalenie. Spędził dużo czasu czytając książki o tematyce filozoficznej, o tematyce strategicznej, wojennej, co później tak naprawdę przełożył na swoje późniejsze teksty po wyjściu z więzienia. A na dzisiaj to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że spodobał Wam się materiał, który dla Was przygotowałam. Jestem ciekawa Waszych opinii na ten temat, więc chętnie posłucham w komentarzach poniżej. Jeżeli jesteście zainteresowani jakimś konkretnym tematem, na który chcielibyście, żebym przygotowała materiał, pozostawcie komentarz. Na pewno wezmę to pod uwagę. Widzę w analityce, że jest jeszcze sporo osób, które ogląda mój kanał, ale jeszcze nie subskrybuje, więc będę wdzięczna za pozostawienie suba, jeżeli spodobał Wam się ten materiał oczywiście. A na dzisiaj to tyle. Widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!